Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku i to w kolejnym odcinku z gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku wraz z Farellem i J J-ką zmierzymy się z tornadem. Także mordeczki, stawcie łapę w górę i suba na kanale i zapraszam was bardzo serdecznie.
Wow, spójrzcie, co to jest? Generator
Jaki
To jest
pogody.
kloc.
generator pogody i ostrożnie, ja tego nie dotykam.
Spójrzcie na niebo, co się dzieje! Czy widzicie tą chmurę?
Ej!
Burzowa.
Co się dzieje?
Ja mówię, że to jest chmura burzowa.
Nie!
Co wy o tym
Co ty, zwykły
Nie, no tak
sądzicie?
deszcz.
zaczęło lać.
Ej, to chyba przez to, kto tego dotknął?
Mm. Ja tego jeszcze nie dotykałem.
Ej, coraz, no, robi się coraz...
A weź, Szaku, naciśnij raz. Okej.
Nie, no proszę was,
E,
Co się stało?
będzie zadyma.
dobra. Nie, chyba teraz powinno być dobrze.
Jest git. Nie, nie działa.
O.
Naciśnijmy jeszcze raz, myślę.
Dawaj.
Machine set to rain. No okej, będzie padało, czyli to jest maszyna, która generuje pogodę.
No to pada.
Okej! Czyli ona teraz spowodowała, że pada deszcz.
Okej.
Czekajcie chwilę.
To dawaj jeszcze raz.
Zaczy- I zaczyna się robić troszeczkę...
Czekajcie, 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 czekajcie. Bo pierdolony oczywiście czas, nie? Już noc się robiła. Ja po prostu powiem, że naciskam jeszcze raz i się pogoda naprawiła, nie? Okej.
Mhm.
Dobra, naciśnijmy jeszcze raz. Machine set to lightning.
No, nacisk.
Będą pioruny? Gdzie są pioruny?
No nie, serio, zabijesz nas na sto procent.
Ej.
Nie, będzie dobrze.
Ja na razie nic nie widzę. Wiecie co? Ja się schowam pod drzewkiem. Zobaczcie, liście spadają z drzew. O kurczę, chyba zanosi się na burzę.
Co?
O kurde.
No spójrzcie na drzewka. Wiecie co, moi przyjaciele? Ja bym radził właśnie.
Faktycznie.
Nie! Burza!
O! Ej,
Ja bym radził zbudować sobie jakąś
Dobra.
która się robi coraz większa?
chatkę, bo tutaj może być niebezpiecznie. Za chwilkę.
Dobra, chowamy się.
Dobra, Szaku, zróbmy
Okej.
Ja zrobię crafting.
jakieś narzędzia.
Dobra.
Ty robisz crafting? Dobra, ja już mam drzewka, także spoko.
Tak, zrobię, zrobię.
Kurki biedne mokną.
Proszę bardzo.
Jak tam wygląda nasza pogoda? Na razie jest jeszcze spokojnie.
Masz
Aha,
Na razie jest
crafting?
pięknie.
spokojnie.
Ale żeś postawił.
Pięknie zrobiłem, pięknie zrobiłem.
No, idę sobie posiedzieć nad
Tak.
Dobra, ja to wezmę.
rzeczką, zobaczyć, co tutaj meduski robią.
A, J J K, zobacz, jakieś jedzonko jest dla nas.
No siemaneczko, mordeczko.
Bo nie wiem, jak my tą burzę przetrwamy.
Dobra.
Szaku raz,
No, co powiedziałeś, bo cię nie
Ja, ja mam kilof.
Szaku dwa.
słyszałam?
Masz kilof?
Mam. Dobra, wykopmy tutaj.
Wow, zaczyna się robić wietrznie.
Okej, J J K, tutaj dla ciebie jeszcze łopata. Możesz kopać.
No dobra, dzięki. Gdzie ona jest?
Dobra, co, co? Mam nadzieję, że jakiś piorun nas nie trafi, nie?
Gdzie jest ta łopata?
Nie, raczej nie.
Wow, Szaku, co ty taką budujesz grządkę na marchewkę?
No tu się schowamy, nie?
Chyba tak. Na siebie.
No dobra, dobra, dobra. Ja szybko jeszcze tutaj sobie zetnę tylko drzewko.
Gdzie jest ta łopata, co mi ją miałeś dać i mi nie dałeś?
Dla was też będzie miejsce.
Ja ją podniosłem, proszę.
Zabrał pewnie.
O, Jesus.
Dobra.
Dobra, Szaku, wiesz co, mi się wydaje, że ten nasz generator pogody trzeba jakoś wyłączyć, co? Bo zobacz, jaka jest zadyma, a mi się ta
Dobra.
No, jest
pogoda w ogóle nie podoba.
Chodź, wyłączymy.
straszna zadyma.
Dobra, naciskam jeszcze raz. Okej. O kurde!
Co jest?
Czy wy to widzicie?
Wow!
Ej!
Ej, popsuliście!
Jaki wiatr! Spójrzcie w niebo!
I, jak walnęło!
Co?
Czekaj pod drzewo, wariacie, bo cię zabije coś!
Uciekamy stąd!
Dobra.
Ja dziękuję, ja nie wychodzę.
Ej, miałeś to wyłączyć, co ty zrobiłeś?
Ja stąd nie wychodzę. No ja raz tylko nacisnąłem.
Nie bie.
J J K chyba się
O Matko Boska, ja
Ej, dobra,
podsuło, bo ci jakiś piorun zaraz
nic nie widzę.
to ja nacisnę jeszcze raz, może się wyłączy.
trafi.
Nie no.
Dobra, jesteś taki odważny, to idź, Szaku.
Dobra.
Nie, no ty jeszcze pogorszysz sytuację.
Ej, nic się nie zmieniło.
Nie, no chyba, chyba, chyba się lepiej robi. Tak mi się wydaje.
Zaczyna...
No.
Lepiej?
J J, idź wciśnij jeszcze raz, teraz twoja kolej.
Lepiej?
J J K, teraz ty idź naciśnij tak. Ja pierniczę, ja tutaj w dziurkę się chowam i elo.
Dobra, patrz na to, ja coś czuję, będzie grubo. Patrz.
Uuu.
J J K, piorun prawie cię trafił, uważaj! Dostałem!
I, i co było?
Muszę zjeść jabłuszko. Dostałem piorunem!
Jezu!
A, dostałeś?
Co ty żeś narobiła?
Nic.
Pioruny włączyłaś!
Nie, psułam.
Idę to zgaszę szybko.
Wyłącz to! Ej!
Co jest?
Co jest? Jak wszystko leci!
Gdzie ja jestem?
Ratuj!
O nie!
Matko bosko!
Ile świń leci!
Jabłuszko!
Nie widzę was!
Tornado!
Ej, gdzie jesteście?
Połączenie.
Trafcie! Trafcie w Bajoro! Nie!
Dają. A ja spadam na...
A!
Dobra.
Ale...
Udało mi się! Nie!
Co jest?
Znowu mnie porywa! Nie mogę uciec!
O nie!
Nie mogę uciec! Ratunku!
Ej, słyszycie mnie?
Słyszymy!
Słyszycie?
Ej, ile świnek!
To tylko Szaka im...
No nie, spadam!
Szaku!
Szaku, gdzie ty jest?
Nie!
Zobaczcie, co się dzieje, jaki pierścień ze świnek!
Ja latam!
Ja widzę owieczki!
Jaka zadyma!
Gdzie ja jestem w jakimś kosmosie?
Dobra, spadam na dół.
Dobra, słuchajcie, musimy jakoś to zgasić.
O mas... Ej, nie, umrę, umrę!
Uwaga.
Świnki lecą!
Dobra,
J J K,
Umrę, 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 umrę.
uciekam!
nie! Trafiaj w wodę jak coś!
Nie, dobra.
Dobra, zblokowałem się.
Ja postaram się wylecieć gdzieś tutaj w prawo.
Latam, latam, tornado.
Czekaj, to wyłączę. Nie, nie mogę.
Już jestem coraz bliżej. Coraz bardziej mnie tutaj wciąga przez ziemię.
Ratuj nas.
Ja cię totalnie nie słyszę, nie?
Już, już, już. Myślę, że gdzieś to tutaj będzie. Poczekaj.
O nie.
Tracę zasięg.
Trochę, jeszcze trochę. Dobra, sprawdźmy teraz u góry, gdzie jesteśmy. Czy jesteśmy już pod
O nie, spadam!
Ja też spadam.
tym całym urządzeniem? Jestem pod tym urządzeniem!
Spadam na dół!
Rozwalam je! Rozwaliłem! Spadło do
Ej,
Nie!
mnie!
siema!
Umarłam.
Ja Szaku!
Nie.
Wow! Czekaj.
Dobra, idź.
Uspokoiło się?
O nie.
Tak, jest już dobrze.
Uuu. Jaka zadyma!
O, chłopie.
Zobaczcie, ile jedzenia!
Czekaj, wyjdę.
Spójrzcie na to!
O nie.
J J, gdzie jesteś? Już po burzy!
Jakie koło?
No ja umarłam.
No nie, to chodź do nas.
No dawaj do nas, musisz tu przyjść szybciutko. Dobra, J J K jesteś. Zobacz, ile jedzonka, zbieraj to wszystko.
Bierz wszystko.
Gdzie? A tutaj wszystkie świnki się pozabijały.
Zobacz, co się dzieje.
O
No,
Tak, kiedy wyłączyłem.
nie.
bierzemy.
Słuchajcie, ale mam tą maszynę generującą tornado.
Ach.
Chodźmy na jakiś inny biom, co?
Ej, na wioskę chodźmy, wioskę wysadzimy w powietrze.
Tak, i wioskę rozwalimy całą. Okej, let's go.
Dobra, dobra.
O.
Ja uciekam, J J, uciekamy.
Pioruny na początku. Na początku pioruny.
Ja już stąd idę.
Bum! We wiochę.
Elo. Ja
Dobra.
Może na tą górkę ucieknijmy czy coś, nie wiem.
stąd idę, nie, nie.
Mocny wiatr.
Ja w ogóle utrzymać odległość.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, gdzie jest? Jest tornado, gościu.
Nie! Jak poleciało wszystko!
Wow, już mnie porwało!
Wow!
Nie no, już mnie porywa!
Jak bloki latają! O nie!
Nie no, super po prostu.
Ja sobie tutaj, o, ja w
Ej!
Skazaliście mnie na śmierć.
studni stoję i elo, nie?
Ej! Lecę też! Nie! Farell, zdrajco!
<laughs>
Nie no,
Co w studni siedzi?
Ej, ja nic nie poradzę, Szaku.
Jezu, wszystko fruwa!
Nie, spadam!
Dobra. Wyłączyłem.
Nie!
O nie, nie!
Dobra.
Dobra, jesteśmy na zimowym biomie. Słuchajcie, jeszcze na razie go nie odpalajcie, tego wariata, i zbudujmy sobie taką jakby mm, altankę, żeby nas przypadkiem nie wywiało z tego, jak będziemy testowali.
No. I tak, mam wieje, to tornado to jest najsilniejsze tornado na
Eee, mam jeszcze kobla?
Powodzenia.
świecie.
Mam kobla, tak. Dobra, zróbmy coś takiego.
Powodzenia.
<laughs> Powodzonka, wariaty, dobra.
Dobra.
Okej, wy wejdźcie do środka, mam nadzieję, że będziecie bezpieczni w środku.
Dobra, ja idę.
Okej, J J już wchodzi.
<laughs>
E, to możemy rozwalić. Szaku, masz siekierę? Nie, ja mam siekierę.
Ja mam łapę.
Dobra.
Dobra, tutaj mogę zbudować daszek.
Okej. Będziemy w oko, oku cyklona.
Ale ładnie pada śnieg.
Cyklonu, przepraszam, dobra. E, a, to za daleko stoi.
Cyklopu.
Czekaj, ta. Musimy mieć to w środku przecież, wariaty.
Dawaj.
Dobra, hit. Posuń się, J J. Nie ma miejsca, dobra.
Nie, to, to nie, to nie jest dobry pomysł.
Raz, dwa, trzy. Let's go!
To jest zły pomysł.
<laughs> Zobaczcie, co się dzieje!
Bardzo zły.
Jaka zadyma.
W
Dobra.
Ej, macie tutaj jedzonko?
samym środku tej zadymy.
Ja idę się przelecieć, dobra? Ja idę się przelecieć.
Eee, dobra.
Uwaga. Let's go! Nie mogę, nie mogę, czekaj, co jest? Wyciąga mnie, nie mogę przejść. Halo. Halo.
Podskoczyłeś niepotrzebnie. Ja cię wypchnę.
Wypchaj mnie. E, e, dawaj, Szaku. Dawaj, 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 no jeszcze trochę. No nie, no nie wierzę, po prostu w to nie wierzę. Chłopa nie potraficie wypchać?
Ja się
Wszyscy się
Dobra, ja mam
zaklinowałam.
zbugowali.
pomysł.
Nie no, zgaście tą maszynę.
Czekaj.
<laughs> Wariacką. Dobra, jeszcze raz.
Wyjdź.
Uff.
Odejdź.
Nie no, teraz będzie git, po prostu odpal maszynę.
Mówisz? Dobra.
Lecę! No nie, nie mogę znowu, zgaś!
Nie, nie wierzę.
Ciśnienie cię tutaj.
Ciśnienie mnie, tak,
Tak,
Raz,
wyciąga, dobra.
o, dobra.
dwa.
Trzy. Odpalaj, Szaku! Uhuhu!
Lecisz, byku.
Ej, ja też.
Śnieżne tornado! Repcie.
Chcesz lecieć z nim?
Prawie piorunem dostałem, rewelacja. Ale to kozacko z góry wygląda.
Ja nie mogę i tak wyjść stąd.
O nie!
Czekaj, ja ci pomogę.
No zgaś, zgaś!
Czekaj.
Trafię.
Jeszcze J J niech leci.
Trafię do wody.
Uuu, wyleciałam dachem!
Trafię do wody. Trafię do wody, czy nie?
Wracajcie.
Nie no.
Przeżyłem.
Ej, cztery serduszka mi zostały.
Przeżyłem. Nie wiem jakim cudem, ale to przeżyłem.
O nie.
Uuu. Ej,
Wyłączyłeś to to. No co jest?
o! Pioruny, dobra. Zaczyna coś się dziać. Wiatr się zrywa.
O, o kurde.
O, jeszcze raz kliknąć?
Wiatr się zrywa, Szaku.
Tak.
Jeszcze raz, chłopaki?
Dawaj kolejny raz.
Dawaj.
Dawaj na hardcora. Wow, lecę!
Nie.
Dobra!
Dobra, nie wyłączaj, nie wyłączaj.
Lecimy.
Zostaw jeszcze. Zostaw, zostaw.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Jak to kozacko wygląda.
Co wszystko widzimy.
Ej! Jeszcze raz daj. Przywal jeszcze raz. Na tropikala teraz.
Dobra.
Nie spadniemy?
Nie no, chyba lądujemy. Chyba lądujemy, chyba lądujemy!
Ja żyję.
Dobra, udało mi się w ostatnim momencie!
Ta, lądowanie. <laughs>
W ostatnim momencie, J
Jak tam na górze?
O nie, kozak.
J. Jest tropikalny, czy nie?
Tak, tak, tak.
Ale nie ma tego deszczu.
Dobra.
Szaku, masz deszcz? Ja nie.
Nie, ja nie mam deszczu.
Ała!
No, na
Jeszcze raz kliknąć?
No to pięknie.
pustyni deszcz? No co ty?
Biegnę.
Dobra, nie no, przez chwilę był. Skończył się. Dobra, wyłączaj, J J.
Co wyłączaj?
Powiem...
Ej! Ej! Ej!
Nie no, znowu zginąłem. Najgorzej.
Nie.
Oj, chłopaki, chłopaki.
Okej, jesteśmy w środku. Szaku, goni cię siekiera, uważaj!
Weź go! Nie!
Ja szybko odpalam tornado.
Wstawaj szybko!
I elo!
Wow!
Dawaj!
Wow! Zobaczcie, co się dzieje!
O! Dobra! Wyleciałem!
<laughs> Rozwaliliśmy całą tą
O nie.
O, pięknie!
Bałam.
fortecę. Dobra, sobie zjem schabowstaka w niebie.
Jak lecą kawałki!
Zobacz, ile klocków!
Ej, rozwalce.
Ała!
Ja!
One mnie biją!
Nie żyję, nie żyję.
Zginąłem!
Serio?
Nie wierzę.
Co tu się dzieje?
Od bloku zginęliście.
<laughs> Tak, zginęliśmy po prostu od bloku.
Nie. Ja żyję, to się rozpada cały czas.
Ale zadyma.
No, powiem wam, nic z tego nie zostało. A więc dobra, mordeczki, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapę w górę, subika na kanale, sto łapek w górę i kolejny odcinek się pojawi na kanale. Trzymajcie się, siema!